Witajcie widzowie, z tej strony wikx osiem E K, dzisiaj będziemy sobie grali, e, no, drogę do Unreala, ale gramy tylko samochodem.
Zmienia... Nie no, nie tylko samochodem, ale samochodem, no.
Znaczy, no nie tylko, ale, <laughs> ale nasz cel życiowy to jest wziąć samochód,
Ale głównie.
Głównie samochodem, dokładnie.
dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Dobra, na Mount Olympus lecimy. Może się uda. O, na pewno się uda.
Jak może, na pewno się uda.
<laughs>
To to ma się nie udać, tak?
Dobra.
Co tu się ma nie udać, dokładnie. Box steruje, ja nawalam.
<laughs> Ja, ja zbieram obrażenia.
Wszyscy kurna leczyć samochód. Bierzemy jeszcze tą babkę.
No, ej, no, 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 a, a, Ateris, czy tam Artemis. Bierzemy ją.
Tak, tak, żeby nam skanowała ten teren.
No, no, no.
No i zawsze jest, jak jedziemy, to trójka spami w takim tym.
E, Jedno, jeden skład tu chyba leci.
No, no, trzeba ich szybko zabić i bierzemy furę.
Jedno trio. Dobra, dobra, dobra.
O tylko, ale na składach to by było tak potężne.
Chłopie, w czwóreczkę ty siedzisz w takim aucie.
Siedzi czterech z tyłu.
Za, za potężne to by było. Dobra, mam broń jakąś, ale nie widzę ludzi.
No ja też coś tam mam.
Jeden przy mnie.
O, ja mam kolkę.
Ja też, ja mam pompę.
Ja się czaję.
Więc ja mam niego.
Ja się czaję na niego. Spadłem.
Kurna, przy mnie gdzieś.
Ta, ta, ta.
Wyleciał.
Uciekł. Mam pompę już.
Co? Dobra, idę lutować jednak.
Dobra.
Walić to.
Strzelam tu. Ma ktoś może jakieś minikewy?
Nie, właśnie nie.
Nie, ja sobie kolę wypiłem.
Aha, miałem...
Nie biorę.
No nie, bo ja chcę sobie YouTube'a teraz puścić, jak czekam na was.
Sorry widzowie, ale niestety się nie nagrało, bo, znaczy, Boże, zatrzymałem na chwilę i dlatego się nie nagrało, ale już teraz chyba powinno być git, tak jest, dobrze.
No, jak, jak każdy dobry youtuber, zrobiłem to off stream.
Off stream, <laughs> off stream ogólnie trzy fragi, co mam powiedzieć, Essa. <laughs> Gdzie jest ta Artemis siedzi, na którym miejscu? A, ona nie siedzi.
No właśnie nie siedzi, bo Bart chce swoje miejsce.
Wybiksu. Wszyscy siedzą? Dobra. Go, jedziemy.
Jedziemy tam, bo tam jest na pewno jakiś box.
Tak, tak, tak.
Tam jest turet, tam jest turet.
Trzeba się nauczyć, gdzie jest jakiś box, bo one się nie zmieniają.
Dobra, i tu też tę furę możemy podładować.
Jest, mamy tureta!
Czekaj, czekaj, ja zbiorę tego, bo tu zawsze wypada, jak to się nazywa.
I opony.
E, no.
Turet i opony. Brakuje nam tylko zderzaka.
Czekaj, czekaj.
Gdzie tu?
Jeszcze mogę o to dać, o to jeszcze mogę dać ci na samochód, tylko że to jest chwilowe. Masz to.
Co?
Bierz tureta.
I to przesuwasz się z tym.
Ten nitro?
No, przesuw-, nie, przesuwasz się z tym.
Ej, ej, można wziąć ten.
To ja, ja to biorę.
Można...
Ja to mam. Ja to mam.
Ja też to biorę.
Dobra, dobra.
Ty, jakaś misja, czekajcie, ja muszę to sprawdzić.
Tak, normalnie z tym możemy, dobra.
To mi coś... A nie, to to mi pokazywało, nieważne.
No nie, no i mi babka wsiadła, no bo nie mogę miejsca.
Wysiadać, wysiadać. Dobra, i <laughs> jaka taktyka.
O, oponki, oponki.
Kolejny! No. I teraz w prawo, prawo, prawo,
Tu jest tak, tu jest...
Czekaj.
prawo, prawo jeszcze coś było.
Źle.
Prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w
Nie, w prawo, w
Ale...
prawo.
prawo.
W, w prawo jechaliśmy, ja potrzebuję zderzak.
No dobrze, ale zderzak, to znajdziemy zderzak.
To była twoja kochana misja, downie.
A mi <laughs> misja, przez którą mecz przegraliśmy. Tu też coś jest, to tu. Czekaj, czekaj, stop.
Bo tu, tu ktoś był chyba.
A to nie zderzak. Bo to chyba
A skąd wiesz, czekaj?
A skąd?
braliśmy. Bo to braliśmy w tamtym meczu, mówiłem ci.
A, Reaper, Reaper.
A, bo to player.
To zabierzemy, żeby nikt nie miał.
Dobra.
Wezmę nitro, żeby szybciej jechać.
To ja mogę... Ja mogę poszukać na mapie tego.
I jedziemy w lewo teraz.
Tak.
Bo tam jechaliśmy w prawo.
Aha. Dobra, w lewo.
Mamy blisko w chuj.
Zderzak, widzowie właśnie. I to jest najlepsza, najle... Dobra, i, i w ludzi, w ludzi teraz, już teraz we wszystkich.
Tak, już teraz są wywalone, już teraz są ludzi.
Teraz
Czekaj, ja zaznaczam ci gdzie. Tu najpierw, bo tu jest medalion.
jadę.
O, w medalion jeszcze, tak, w medalion jeszcze.
<laughs> We wszystkich.
Jedziemy!
No i...
Oj, żeśmy się zatrzymali na rampie coś.
I tak, i tak widzowie ogólnie wbijemy sobie Unreala. Ło!
Yeah. Dopóki nam samochodów nie wyłączą na rankingowych.
Dokładnie, dopóki samochodów na ten, na rankedzie nie wyłączył, to my tak wbijamy.
A mamy... O, ryb.
Dawaj, jedź już, jedź
Ty, widzę, widzę, widzę! Jedź!
Tu, tu, tu!
tu po lewej, po lewej, ty!
Oj, dobra, nieważne, jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Jadę w tamtego.
Masz tego! Nas ten!
No nie, samochód postawili, żebym nie wjechał.
Oj, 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 oj.
O, żeż ty.
Ślad, boch!
Wysiadamy, wysiadamy. Ej, ty!
Ziomek! Dead! Czekaj.
Jak kurna wpierdolę.
Dobijam go.
Co tu się dzieje?
Meda bara.
Dobra, wal. Czekaj, bo potrzebuję ten, żeby... Oj.
O kur...
Co się stało?
Powalili mnie.
Jak ci się... Czekaj, bo nie mogę wysiąść, nie mogę wyjechać z tego.
Otwórz mi tu.
Wykręcaj, wykręcaj.
Ale
Ja
Ty, a może
czekaj!
speeda robię.
się podniósł, co?
Podnieśmy go, tylko my musimy najpierw... Oj, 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 dobra, wysiadaj! Nevermind. Wsiadamy stąd.
Nie wysiadam, stalowa psychika.
Stalowa psycha, bo siedzi w aucie. Ej, macie...
Spamuje ktoś do mnie, jakiś frajer. Daj, podnoś go, podnoś go, podnoś go.
Ej, ej, ziomek, ziomek! Babka, babka, chodź tu!
Czekaj.
A ja ta babka go nie podniesie?
Właśnie dziwne, nie?
Bo się powinna mnie podnosić.
Czekaj, idę mu pomóc.
Ej, bo ty chce mnie spiszonować.
Dostał!
Babka, babka, babka! Otwórz babce!
Crack dead! Pomóc, pomóż, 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 Boch.
No ja idę do
Dobra.
Biegnę.
babki.
Ja mam meda, mam meda, mam meda, mam meda.
No chodź tu, gdzie idziesz, ty? Dziwka. Typ, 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 typ!
Y, sorry, so, sorry YouTube administration, my friend uh, mean that uh, very nice girl, yeah?
Bo stalowa psycha. A, <laughs> sorry, sorry, sorry.
<laughs> He's a little bit crazy, but you know. It's alright, it's alright. He mean,
On chce mnie spiszonować.
Ziomka macie kolejnego na
he mean very nice girl.
Tutaj jest.
<laughs>
Yeah, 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 of course, of course.
Pod, podmieniają, podmieniają mnie.
Widzimy przecież łebki. Nie możemy tego przegrać.
Podmienił mnie!
Jest
Uciekam.
dwadzieścia osiem!
Czekaj, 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 ja wchodzę na plecy.
Dobra, lecę. Czekaj, Artemis niech tam zrobi tego.
Artemis, człowieku, to tłucze ich. Coś mnie zabiło, wybuchło mnie. Artemis, dawaj go! Dawaj go, Artemis, bijesz go! Brawo.
Ma zero.
Ej, Filiku! Musi.
Nie! Na hita jest.
Eee, pizdetka bez
Dobra, stalowa psycha, patrz mi górę.
Dead.
Górę patrzę.
Tylko nie wiem, gdzie on jest. Dobra, mam go, ja idę go dobić.
O kurna, kto może nas sięgnąć zawsze?
Mam medalion!
No dobrze. Ale samochód od nowa trzeba będzie tworzyć. To przećwiczymy, gdzie to było.
Wiem, wiem, wiem.
Ej, po ty leczy się przecież tutaj. Kolą jak coś.
Chodź, chodź, chodź.
Fizuj, ja go tu spamię. trzydzieści? Ty, zrzucę go. Artemis, ty breakdance'a robi. Ty, to Artemis go zrzuciłem, ty się obsrał aż tak.
Krak ma.
Bracie. To było takie mocne to było.
Biało ma. Dobra, kill off, kill off, kill off. Dobra, nice, nice.
Dead.
No i tak właśnie widzowie to jakoś leci, jakoś leci, tak.
To był gold.
Jakoś leci, tak.
Dobra, ledwo żeśmy to zrobili.
Ledwo żeśmy to ugrali, panowie. Co ty gadasz?
Dobra, widzowie, tutaj odblokowujemy. Ej, ja nie mam medalionu! Co za... Ja mam jakiś inny...
No ta, no to nasza była, dobra. Ej, dawaj to na dwóch, boch.
Mam jakiś... Ja mam inny medalion, tam ta babka nie jest zabita z tym tym. Z tą furą.
W dupie ją.
No, tylko ja... A nie mogę nawet zniszczyć tej fury, ajajaj.
Nie, chodź Giklasu, bo ona ma dwa koła H P, ona jest... Tylko zderzak nam się zniszczył.
Dobra, dobra. A to może to nie ta rzeczywiście.
Nie no, nie ma tam innej, tam wpadliśmy do dziury. W sensie ja.
No może. To jest po zderzak tutaj gdzieś był. Ej, ty!
Gdzie?
A nie.
Tam są typy.
Ja mogę...
W dupie ich na razie, oni mają zderzak.
Czekajcie, lecę, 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 lecę.
O kurwa.
Ej, on wsiadł do nas? Wsiadł do nas!
Tak.
Problem macie.
Pierdalam. Strzelaj do niego.
Czekaj.
Ty wsiadł do nas, śmieć, wysiądź i go zabijmy.
Śmietnik dostał cztery sześć jeden. Biało.
Śmietnik mnie boksuje!
Brawo. Ej, uciekł chyba wam.
Ucieka nam furą, naszą furą odjeżdża.
Ej, kolejny, kolejny!
Walę go, walę go, walę go.
Przejechał mnie.
Walę go do zera.
Uważaj, Bart!
Uciekli.
Co tu się... Co on mi robi?
Ej, co wy tam robicie? Czekaj, lecę.
Bijemy się!
No bije nas.
Lecę, lecę, to poczekaj, bo ja sobie wziąłem Fiza. A i widzowie niestety nie wypaliło, bo nam fur, furę nam zniszczyli i zabrali.
To się Bart się bije, ja odskoczyłem. Bi, bi, pa, wieks, wieks, wieks.
Czekaj.
Zabijcie go, brawo.
Dead. Ja idę go podnosić, ty sobie wiesz lód, masz tu lód. Zamknięty jest w boksie o tym.
Biorę, biorę, biorę.
A ja idę po bocha.
Chodź, dobra.
Idą, idą tu! Pomocy.
Idzie. Idzie, bo dwóch już nie żyje. Mamy trzy na jeden, panowie. Tego się nie da.
No i się da, kurwa, bo mnie zabił.
No.
No ale no to byłeś sam.
Nie da się, tak?
Dobra, więc tego nie możemy zepsuć.
Ma wszystko, ma mityczny ten. No
Uderzył mnie
Gdzie on jest?
właśnie.
w pięści. Bije mnie. Spompił mnie pięściami.
Nie też!
No, ma mityczny.
Aha, no to co? No dobra, on jest dobry.
Nie dobry, tylko nic nie robi, plus rękawicami działa.
Nie jest dobry.
On jest, no nie, no dobrze, też szybko edytuję. Aha, no to mega.
Padł, dostał fall damage duży.
Debil spadł.
Duży to znaczy ile? No to... Nieduży! On nic nie dostał! Aj, aj, widzowie, aj, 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 dobra, zapraszam do gry drugiej. Dobra, widzowie, tutaj szybko sobie skipniemy, wydaje mi się, tego parta, jeszcze zobaczymy, jak to zmontuję. Ale... <laughs> Ale tutaj nie ma, nie, <laughs> ale tutaj nie ma żadnych ludzi.
Zmontuję.
Widzowie, będzie bitka.
Nie damy się!
Nie, bo!
Będzie gitka, bo drugi gang z naszych, z naszego osiedla właśnie się bije z nami o tego, o... No, do ładowania do tego, do...
Nie, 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 no.
No dawaj, dawaj, dawaj. Od razu, od razu walimy ich.
Strzelaj, strzelaj.
A nie, bo to boty! Dobra, już.
To tak strzelaj się.
Trudno.
I tak ich kończą.
Oj. Jak tu się zmienia miejsce? Dobra. Dawać po doładowania! To nie tu!
Tu mamy opony jeszcze.
Tu opony, później zawracasz w lewo. Dobra, walić tą Artemidę, ona wsiądzie.
Nie.
Wsiądzie później.
Tu.
Najwyżej, najwyżej się tepnie do nas.
Tu.
Dobra, widzowie, jednak to były boty, fake, fake alert. To tu, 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 lewo, lewo, lewo! Teraz.
Nie, nie wiesz to!
Bierzemy tego tureta?
Dobra.
A.
E, Wibixo, Wibixo, widzowie, ma coś do powiedzenia.
A więc tak, widzowie, powiem wam tak, powiem wam tak.
<laughs>
Tak właśnie Wix osiem traktuje dziewczyny. Powiedział, cytuję, a chuj tą Artemidę, najwyżej się teleportuje.
No bo...
Zapamiętajcie.
Nie przyda się, nie przyda się, widzowie, niestety. Czy stety, stety, stety. Dobra. <laughs> Trzeba ludzi. Na tą główną, na, na środek jedź. O, cześć, gdzie to było?
Nie no, nie jedź w tego laczera. Kurwa.
Tu są te, tu są te dwa medaliony, zawracaj, zawracaj tu.
Gdzie, gdzie?
Na tysiąc sto, na tysiąc sto to.
O, bla.
Dobra, damy radę.
Chyba.
Trzy medaliony, widzowie, w jednym miejscu i zaraz my wszyscy będziemy mieli te trzy medaliony. Jedź, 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 jedź tam, jedź tam, jedź tam.
No, bo jedziemy furą.
Widzisz już na mapie, ma, na mapie masz.
Gdzie kurwa, nie widzę swojego znaczniku.
Zaraz tam ta Artemida jeszcze.
Widzę, widzę.
<laughs> Artemida. Teraz ją prosimy o pomoc.
Artemida.
Jechali, oni jadą samochodem.
A teraz, teraz to ci potrzebna, co?
Teraz, teraz to mi potrzebne jest, tak jest.
Jedzie, o kurde, oni też furę mają, dobra.
Patrz, goniają się samochodami.
Mamy radę.
Dobra, to będzie dobra konkurencja
Naparzam.
Oni mają bossa.
teraz.
Oni mają bossa, o kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Uderzyłem. Jeszcze raz uderzyłem.
Same fury bossa tu są.
Lewo, lewo, lewo.
Plecy.
A ja chcę...
Mało ma, mało ma, mało ma.
My chcemy tą, G-klasę tą.
Do, wysadziłem. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Tą G-klasę bij.
O tą?
A nie, nie bij, bo ją wysadzisz w łebku.
No to trudno.
Czekaj. O, jeszcze ją healuję, healuję. I tak właśnie, i tak właśnie najpoważniejsza gra, widzowie, na Unrealu wygląda jak coś.
Typy, pa tego.
Dobra, przeładowuję kuszę. Nie dostał.
Strzelaj, strzelaj. Na pełnej.
Jedź w niego. Biało, biało, biało.
Tak ma, zero ma.
Dead. Czekaj, czekaj. Lód może. Ej, co ty się zrobił?
Jezu.
Dobra, ale healuję, healuję, healuję.
Dałem krak! Weź strzelaj. No strzelaj do mnie jeden z drugim. Nie, on teraz wyłączył nas.
Oj.
Blat, dobra, to trzeba się bić.
No trzeba niestety.
<laughs> Aj, widzowie, znaleźli na nas bata.
Kurna, sprytnie nas wyłączył w sumie.
No.
Dead?
Dobra.
Brawo.
Śmieciu! Wyłączyłeś nas, to teraz gin.
Śmietnik. Ej, medalion.
Medalion mam, który naprawia furę chyba sam jak siedzę. Nie, to ten co leczy.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj i tak wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Chodźcie, chodźcie.
Macie A M K?
Czekaj, zmieniam.
Rekrutujemy ludzi. Krek, chodź!
Ładuj, ładuj!
Jadę, jadę.
Gonimy, gonimy. Ja zaraz im dam kuszę.
Goń, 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 frejera, goń. Oni mają medalion.
No nie, no co robię?
Medalion!
Od tamtych, tamtych też jeszcze.
<laughs> Gol! No, no. Tu! Dostał!
O kurde, przeskoczył na
Wybuchnie! Dawaj.
Patrz, patrz, Sven.
Tu kolejny!
Patrz, tu. Śmiech będziesz musiał wypiwkać.
Leży, on, oni zaraz się wywalą. O, ten...
Dead, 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 dead!
Ale dobra, walić to auto z przodu. Loa ma.
Zero ma to auto.
Tylko Ty, bo jak wysadzimy, to będzie lekki
No
Dawaj, dawaj, dawaj.
dziad.
wysadzić musimy, no.
Nie, wysiadł.
Wsiadaj.
Debil.
Biało ma.
A!
<laughs> Ale to czekaj, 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 ja zmieniam, zmieniam, zmieniam.
Zabiłem! <laughs>
Dobra. Co on miał?
Idziemy, ej, naprawić trzeba.
O, złota pompa.
Megalopopa! Pompa megalo.
Palnik, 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 palnik.
Dobra.
Musisz.
Altą.
Nie ten!
Oj.
Nie ten!
<laughs>
Naprawiaj, naprawiaj i szukamy repa.
Dobra, widzowie, właśnie tak to wygląda, tak. Ciężka praca.
Jakie to było proste zdobyć ten samochód, panowie.
No. Czekajcie, zaraz będzie fulla.
Ej, to ma trzy koła H P. To się dwa trzysta.
dwa trzysta, dawaj.
No nie, ale to ma granatnik.
Dobra, walić to. Będzie git.
A ta wsiada, wsiada. Szukamy repa.
Dawaj jeszcze po jed-, dawaj po kolejny, dawaj po kolejny.
Repa trzeba jeszcze znaleźć.
Ty tu medalion masz kolejny, ty!
A nie, bo mamy przecież, zapomniałem.
Stary, kolejny medalion.
Prawo, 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 medalion, medalion, po prawo!
Brawo! Ostry skręt w prawo!
No zawsze jak na ga gałką skręcałem w prawo, to mi jechał w prawo.
<laughs> Dobra, git! Widzę ich, widzę ich.
Jedź, jedź, jedź! O kurde, znowu go celuje.
Oj.
Nie wiem z czego.
Zawracaj.
Za wupy.
Dostali. Minus sto. <laughs> To się nie kończy.
Oni są we dwóch, oni są we dwóch tylko!
Trudno. To właśnie dobrze.
Na, na czterech aż.
Oj, dostałem. Dostali. Minus dwieście siedemdziesiąt. Co tu się dzieje? Dobra, jedź, jedź, jedź. Wybij się też z tej hopki.
Nie mam bi-, nie mam
Dobra, leczę, leczę, leczę. Leczę nas Flowberry Fizzem w aucie. Git. I czekaj, muszę wyhealować troszeczkę.
Spi- Ej, zbili nam szyby, musisz wyhealować. Strasznie musisz.
Healuję cały czas, cały czas healuję, ale...
Oni złapali repa.
Healuję, healuję, healuję. Ale zaraz mi się po...
Ej, no nie mam ammo do tego.
Palnik mi się skończy zaraz. Trzeba po kolejny palnik, chłopaki.
Tu będzie rep na midzie.
Nie, nie, to nie jest dobry pomysł.
To jest strasznie dobry pomysł akurat.
Gdzie tu jest palnik? Gdzie jest palnik?
Rep, rep polem! A nie, dobra, bo mamy pula. No dobra.
Mamy fulla, tylko...
Mamy fulla, bo mu się... Ale palnik mi się kończy.
Palnik, musimy... Palnik znaleźć kolejny, bo ja mam cztery tylko tutaj, ammo już.
Tu jest dużo repów akurat. To trzeba mieć to na uwadze.
Zapamiętać, zapamiętać.
Wjeżdżam jeszcze w to, żeby Artem...
Macie, macie ammo M.
Teraz widzowie na wyspę, na wyspę widzowie lecimy. Oj, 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 dawaj, dawaj.
Nie, nie jedziemy na wyspę. Na wyspie będzie
O tak!
Oj!
ciężej samochodem.
Oni są na...
Oj!
O, dostał!
Dobra, dawaj tego! Palimy go.
On został, bracie.
Leży!
Braciak.
Tu kolejny jakiś idiota.
A to bot, to bot, ej, to bot!
Ja tam wjechałem, sorry panowie.
Dobra, leży.
Wyjedź mogłem. Zebrałem. O, ty śmieć!
<laughs>
Rozsadziłem go tym uderzeniem prawie.
Czekaj, bo skończył, skończył palnik, palnik się skończył.
Dawaj, dawaj, dawaj! Plecy, plecy, panowie!
Palnik się skończył.
Dead?
Nie mam palnika.
To, szukamy repa, repa, na arenę jadę jak coś. Na arenę po repa.
Wysadzam tych debili z tyłu. Dostali. Minus trzysta. Dawaj na arenę, dawaj na arenę.
No, no, no.
No i tak to właśnie widzowie wygląda. Rocket League w prawdziwym życiu, tak?
<laughs>
<laughs>
Rocket League in Fortnite.
Oj! Dobra, dawaj, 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 dawaj. Obracaj, obracaj, obracaj. Tu. Gdzie to jest? Dobra, widzę, widzę, widzę. To nie to! Bo, dobra, git.
No to, dobrze.
I wyjeżdżamy.
Jedź w nich!
<laughs> I uciekamy teraz, idziemy ich dojechać.
O nie.
Tam, tam, tam!
Uwaga. No przecież idę nakręcić.
Od lat.
<laughs> Bo... Bo kierowca miesiąca.
Przydałby się... E, lewo! Nie, dobra, dobra, jedziemy w tam.
Oni na arenę wjechali chyba.
Jedź, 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 jedź prosto.
Jedziemy w tych, jedziemy.
A to boty chyba.
Papa, tam, tam! Cały ten!
Tak, to!
Patrz to! Kraka mają!
No,
Leżą!
Ej, powaliłem, powaliłem!
wysadziłem!
Cała drużyna prawie.
Tak! To bot.
O tu, tam, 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 chłopaki!
O nie.
Oj.
Jezu!
To oni prawie nie żyją.
Nie mam, nie mam, nie mam Reapera, nie mam Reapera.
To dupy to. Dupy Reapera.
Ja potrzebuję Reapera, chłopaki. Musimy zajechać po palnik.
No, trzeba znaleźć palnik.
Chodźcie, chodźcie, zawracajcie, zawracajcie. Tam są ludzie. Nie, nie, tam, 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 podnoszą.
Nie, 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 nie mamy tyle H P, żeby tak ryzykownie wjeżdżać.
Dobra.
Jak coś.
No to trzeba zawrócić. Czekaj, czekaj, naparzam ich. Oni też pewnie będą próbować.
Dostał, dostał!
Tu jest wjazd na arenę. On też chce zrepać.
Dobra, walić, idź po repa, idź po repa, walić to.
Bo on pojechał mi po... O, mam, mam, mam drugiego.
Kraka ma!
Dostał wciul!
Kraka mają.
Złapałem repa.
Dobra, dawaj, oni mają mało H P, mało H P. Oj, oj, oj.
Dead? Dostał siedemdziesiąt pięć.
Muszę się wyleczyć, czekajcie.
To lecz się widzę na spokojnie.
Dobra.
Złapałem repa.
Muszę fizę zaraz kolejnego użyć.
Dostał.
Fiz.
Kolejny prawie pulę wyrzuciłem.
Jezu, ja nie wiem, co się dzieje!
Dobra, tu, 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 teraz tego, teraz tego, teraz tego.
Ja go wysadzę.
Dawaj tego frajera.
Złapię go po... Zwrócę go. Oj, nie zwróciłem go.
Dobra, obracaj, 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 nieważne, nieważne.
Zwrócimy się. Ty z góry strzela chyba jeszcze.
Z góry, no, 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 ja próbuję mu tam wysłać moje...
Tata.
Ucieka. Ty no, ty Z G klasą to cię chyba pogrzało już, chłopcze.
Tak? No dawaj tego z G-klasie.
Złapałem nam repa jeszcze. Ludzie.
Potrzebuję ammo do kuszy, ammo kusza.
To wylatujemy stąd jak coś.
Nie mam.
Dobra, to wy, wylatujcie i ja potrzebuję fiza i ammo do tego.
I czemu ja mam zero killi?
Nie wiem.
Ja mam dwa.
Ja mam jednego.
Jakiś ogóra.
Dobra. Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Nie tego, tylko nie, nie przez arenę, nie przez arenę.
Artemida nam zaznacza.
No nie rozwali się, nie rozwali
Nie no.
O chuj.
się.
Nie rozwalaj, no ma rację.
Czekaj, czekaj, stop, stop, stop! Wysiadam, tu palnik jest. Przesuwaj się, przesuwaj się.
Wiesz.
O, tam jest palnik, czekaj, czekaj, czekaj. O tu, o w tej skrzynce z ammo.
To weź zniszcz te.
Zawsze jest palnik. Nie, dobra, nieważne jednak, to nie to. To było co innego, ale dobra.
Ej, ziomek.
Ta ziomek. Dobra, jedź, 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 jedź!
Krakma, krakma! Jedź w niego! Nie wiem, gdzie jest!
Wyjechał gdzieś. Góra.
Plecy, wycofaj, wycofaj! Bóg!
Wy... Oj. Wsiadać. Dobra, nieważne, nie wsiadać.
O Jezu, czemu ja wysiadłem? Panikowałem. Bóg, wracaj tu!
Czekaj, zajedź po roślinkę, po roślinkę.
A W P dostałem.
U mi nie działa!
Dobra, ja jadę, ja jadę. Jesteś?
Przejechał mnie ktoś.
Aha. Dobra, kalipa.
Dobra, żyję, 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 żyję.
Jak żyjesz, jak ty... Czekaj. Dobra, bierzemy go, bierzemy starego na plecy.
Znaczy nie żyję, ale...
Bie- Rezuj go, rezuj go ktoś.
Eee, bo ten!
Oj, oj, oj.
Uciekamy, w dupie go, w dupie go!
Uciekaj!
Chodź, w dupie, w dupie, no uciekaj.
Chodź, chodź. Czekaj, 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 czekaj. Och. Jedź, jedź! Szybko! Dobra. Aj, widzowie, niestety.
Pieprzam.
I dobra, możecie po mnie wrócić jak coś.
Och, nie tu, proszę cię, ja nie mam za dużo H P.
No jednak nie możecie po mnie wrócić.
Proszę swoim H P. Fura ma pięćset. No, możemy jechać.
Dobra, dawaj. I zawracaj. Zawracaj.
Patrz, zrzucił nas prawie z toru, śmieci. Dobra, uciekamy stąd. Co to za rozruba tu jest akurat.
Uciekaj, bo ja potrzebuję leczenia, nie?
O, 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 to czekaj, ja cię wyleczę tym.
Ale to za mało i tak, ja mam...
Tym. No wiem, wiem, ale tu...
A masz fiza? Masz fiza?
Dawaj, Artemida.
Sprawdź jaku.
Nie, mam pięć, mam jedenaście nitro około.
Czekaj, stop! Tutaj, tutaj zatrzymaj się, bo tu jest lód jakiś. I musimy jeszcze po Wibiksa zawrócić. Dobra.
A po...
Aj, widzowie, niestety, niestety. Czekaj, przeładowuję i w, w boksa, w tego boksa walę. Aj, nieważne. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Tu masz ziomka jakiegoś w powietrzu.
No, uciekaj.
Uważaj.
Ty, oni niszczą wszystkie fury. O, patrz, jaki fart.
Czekaj, ja zmieniam miejsce. Teraz cię... Nie będę cię leczył jednak.
Leczenie jakieś, wszystko biorę, co się da.
Dobra, nie ma tu nikogo.
I wiek znowu jak w tamtej grze. Ginę, ginę, biorę i tam, ginę.
<laughs> Tu są, tu są, tu są, tu są.
Rozstać ich tych obok.
Staram się. Tylko trzeba do...
Oni są tak mocno do rozsadzenia.
Dostali! Dostali! Jeszcze raz. Leży, biało ma! Och, tam, tam, tu, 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 tu. Leży chyba.
Przejechałem, dobiłem.
Brawo.
Dobić trzeba tylko.
Czekaj tu!
Czekaj, muszę się dobić.
Dostał osiemnaście, pięćdziesiąt.
Bo mamy za mało killi. O kurna, ale dostaliśmy przyczepę chyba jakąś.
Mamy tysiąc.
Czekaj, tam był ten. Pamiętamy, gdzie był?
Flowberry Fizz. Ja się, ja walę Flowberry Fizza.
O.
Ty,
Dobrze. I obracaj, obracaj, obracaj.
Zakręt...
na ręczny, na ręczny.
Zawracamy, nie! Ginę.
Nie giniesz. To możemy się zamienić miejscami.
Patrz to, patrz to, patrz to!
Ładuj, ładuj w niego, ładuj!
Dobrze!
Dobrze.
Działkiem!
Oj, my bad.
Bieg!
Zapomniałem, że mam działko, sorry.
Zapomniał, że ma działko.
Dobra. Naparzam, naparzam.
Prowadź, prowadź ty, prowadź ty, prowadź ty, prowadź!
Zabiłem! Chodź! Chodź, Boch! Chodź, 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 tu lód, lód, dużo lutu, dużo, patrzcie ile lutu!
O kurwa.
O, <laughs> o stary! Oj, oj, widzowie, aż mi giereczkę zlagowało. Dobra, dawaj.
Ustawieni do końca życia!
Dobra, mam, mam kuszę mityczną.
Pompę, pompę złotą, pompę złotą!
Walić tą pompę. Czekaj, bo ludzie.
Medalionu byśmy jeszcze nie wzięli nawet.
Dobra, czekaj, mam fiza, mam fiza, mam fiza.
Siadaj do fury.
Ja się leczę, ja się leczę. Czekaj, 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 czekaj.
No to mnie też byś może uleczył.
A nitrofisce, ja biorę te nitrofisce. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, biorę.
Chodź, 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 chodź.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dawaj, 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 go, go, go. Dobra.
Jedź, jedź, jedź!
To jest debil jakiś, jest idiotą.
Strzelaj do tamtych
Oj, nie jest idiotą.
Czemu nie, czemu nie działkiem?
Jest bardzo dobry. Nie wiem, zapominam, że ja je mam.
Właśnie ja nie wiem, on jest taki akustyczny.
Dobra, nie! Bo nie w tą stronę!
Dobrze.
Oj.
Patrz, on jedzie za nami, debil.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 ten nie żyje łeb.
Aj, aj, widzowie. Aj, aj, aj.
Ja jeszcze to wyklaczuję.
Dobra, widzowie, dobra giereczka, dobra giereczka. Dawaj, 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 dawaj.
Samochód!
Dawaj tego, tego, tego.
Yeah! Pato.
Dobrze. Brawo, Buch. Nitro, nitro masz. Nitro wal.
A ja jestem przez...
Masz, możesz haja wybudować.
Ja bym imo się sfokusował na samochodzie.
No to ty, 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 to tylko ty się możesz sfokusować, my nie możemy. Oj! Uważaj.
Oj, oj! Taktyczne?
Nie w tą stronę, <laughs> nie do zona.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, i siadaj na niego, możesz siąść na niego spróbować.
Tak? Nie ma miejsc, nie ma miejsc!
O nie, jednak nie. Nie ma miejsc.
<laughs>
<laughs> Co to jest?
Dobra, frajer. Ja lecę, proszę, bądź!
Oj.
Nie!
Oj.
No i dupcia.
Co tu się dzieje? Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie i nara.
Silny typ jestem.